Najprawdopodobniej w tym mieszkaniu powstał Oskar. Także to też jest miejsce dosyć ważne, bym powiedział. Powstał Oskar, nie? Jak to brzmi w ogóle.
Let's get started. Let me tell you what it's all about.
Nadal tam na majka mam. To jest styl, tekst.
The flows is great.
Taki oto piękny widok. Maluje się tutaj z mieszkania, w którym sobie mieszkam przez ostatnie teraz 4-5 miesięcy. A pomalutku będę się żegnał z tym miejscem, bo już trzeba nagrać takie materiały już żegnające pomału Norwegię. Wracam już do Polski, także zajaweczka. Dzisiaj będę sprzedawał norweskie auto elektryczne. Całe zamrożone. Rozmrażam je właśnie teraz sobie, bo ponieważ muszę właśnie pojechać pozałatwiać jeszcze jakieś ostatnie sprawy tutaj w Norwegii. Zabiorę was ze sobą. O, tu już rapy lecą. Zauważyliście? O! Hopsa. A kto leci?
Charakterne właśnie mają to do siebie. O. Ja do nic się nie boję. Proszę myśl rezolutnie, w amory pójdą wyboje. Nie jedna bitwa przegrana, razem wygramy wojnę. Razem z tobą, kochanie, i razem z tobą.
Gościnnie Kedyw i Skiboy, czyli kto to może być, to jest tylko i wyłącznie MLD. Dostaniemy nową płytę od Skiboya jeszcze w tym roku, a czy ogólnie dostaniemy. Mam nadzieję, że Smarki się na niej również pojawi. A jak nie, to jakoś to przeżyję.
O, gdyby to było takie
To takie proste.
sypnąć komendą.
Zachowaj odstęp. Robimy sobie ostatnią przejażdżkę tym autem. Podjadę do mojego ziomeczka Artura. Już zaczyna to do mnie docierać, że już naprawdę wszystko się pomału kończy. Jakby cały czas to był odległy termin, a teraz już to jest na dniach, to się wszystko dzieje. Także już jest sprzedawanie, już dom sprzedany, auto sprzedane, norweskie bramki zamykamy, otwieramy polskie sobie. Także piękna zajaweczka. Jedziemy.
Lecę klasyk, nadal wiem jak lecieć. Cisnę zacnie po pedałach, oldschoolowy Grzesiek. To jak fajne bluzy, weekendowy murzyn. No bo w tyglu wiadomo, korpo syf, bo buzy. Zapraszam cię do mego świata. Mama, chcesz
Wiecie co? Teraz tak sobie pomyślałem, że skoro tutaj jadę ostatni raz już, a tutaj w tym miejscu mieszkałem również, tutaj przejeżdżamy koło miejscowości zwanej Ytre Arna. Jeżeli dobrze pamiętam, tak, 2011 albo 2012. Podjedziemy tam do tego mojego mieszkania. Mieliśmy tam piękny widok na całą okolicę, na całą Ytre Arnę, na fiordy. Także podjedziemy tam, skręcimy sobie. W Ytre Arnie również mieszka mój człowiek Artur, także do niego zajedziemy, ale to tak za chwileczkę. Jebut. Tam jest cała Ytre Arna, o, wjeżdżamy. Ytre Arna.
A my pojedziemy sobie do góry.
Bez splendoru zawsze na zajawce. W świecie pełnym propagandy, kłamstw i banałów. Zawsze na zajawce, byle bliżej kałachów i dolarów.
Zobaczcie, jaki tutaj mieliśmy widok przy samym domu. Spójrzcie.
Romantycznych. Nie lubię i cwaniaczków, i pizdeczek w moim świecie. Można być normalny, masz tu stamtąd przeciek, żebyś się nie zesrał, kiedy starszy brat przekręć do mnie w Sylwestra losy, które
Takie widoczki to norma. Tutaj właśnie, jakby w Norwegii. Ale dobrze, pokażę wam tutaj. No nie będę tam wchodził może, bo przypał. Tylko chcę wam pokazać jebitne okno w salonie, przez które sobie po prostu mieliśmy na ten piękny widok tutaj na całą Ytre Arną z fiordami i tak dalej. I zobaczcie, tu wam pokażę. Schodami tutaj do góry to był też kawał schodów do pokonania, żeby do tego domu wejść. Widzicie to okno? Właśnie tutaj sobie mieszkaliśmy przez jakiś czas. Była okazja ugościć tutaj Kadyfa. Także bardzo miło, pozdro mordeczko, nie? Litr do obiadu. O Boże, co to za czasy były piękne. Tak, i w ogóle najprawdopodobniej w tym mieszkaniu powstał Oskar. Także to też jest miejsce dosyć ważne, bym powiedział. Powstał Oskar, nie? Jak to brzmi w ogóle. Także tak, <laughs> taka ciekawostka. Idziemy dalej, pojedziemy jeszcze do mieszkania, w którym mieszkałem wcześniej, w innej miejscowości, ale jeszcze odwiedzimy Artura po drodze. O, no i jedziemy dalej.
Coś kończy się tragedią, nie jest mi wszystko jedno. Gdy płoną żywcem ludzie i wszystkie problemy bledną. Masz prawo żyć, to serio, ogień rozpalą w sercu. Różnice od pokoleń, rozmawiam, pozdrawiam teść.
Niestety Artura w domu nie ma. Nie odbierał telefonu, mówię zajadę, może będzie, ale niestety go nie ma. Ale musiałem jeszcze podjechać tutaj w jedno miejsce, w Ytre Arnie właśnie jesteśmy cały czas. Spójrzcie na ten widok. Na tym cypelku, który tutaj widzicie, o tu, byłem na swoich pierwszych rybach tutaj w Norwegii. Też nie jestem fanem rybołówstwa szczególnym. Tam byłem, nic oczywiście nie złapałem, ale też na tym cypelku zabrałem tutaj Kubę Witka, czyli tusza na rękach, czyli zaburzenia. I tutaj powstawał jedne z niektórych ujęć właśnie na tym cyprze. Na tym cyprze. Słuchaj mnie. Powstało parę ujęć do kawałka Zaburzenia Strach. Także taka ciekawostka rapowa. Z Ytre Arny wyjeżdżamy, pojedziemy teraz do Indre Arny. Pokażę wam mieszkanie tam, gdzie się urodził Oskar. Było mieszkanie, gdzie Oskar powstał. Teraz pokażę wam mieszkanie w Indre Arnie, gdzie nasz syn się urodził. No w sensie, gdzie tam urodził się w szpitalu oczywiście, nie że w domu. Także jedziemy do Indre Arny. Byliśmy w Ytre Arnie, jedziemy do Indre Arny. A do Indre Arny można jechać dwoma drogami, jedną główną, mało jakby atrakcyjną, a druga dużo bardziej atrakcyjna, taka ciągnąca się wzdłuż właśnie, wzdłuż fiordu i nią was właśnie zabiorę i wam pokażę, jak tutaj pięknie malowniczo można sobie biegać.
In a swimming pool. My microphone set is immensely brick wall. That new motherfucking formula, y'all. Bad news coming through, coming through. It's a shark in a swimming pool. My microphone set is immensely brick wall. That new motherfucking formula, y'all.
Walę tu z shotgunów, gram tu o props fanów, mam dość klanów. Tak ci najebie na ficie, że
Przyjechaliśmy na miejsce. W ogóle tutaj widzę już sąsiadów się trochę nabudowało tutaj. Wyjdźmy, pokażę wam, ale mi tutaj normalnie serduszko mi rośnie, jak patrzę na to miejsce. Nie było tutaj w ogóle, ale śmiesznie. Tak, w tym domu sobie mieszkaliśmy właśnie. Tutaj mieszkali właściciele, a my mieszkaliśmy w mieszkaniu. My mieszkaliśmy tutaj w mieszkaniu, zobaczcie. W tym miejscu. Schodziło się schodami, tutaj było to mieszkanie. Tutaj sobie mieszkaliśmy. Tego boiska nie było. Fajnie, że takie coś jest. Teraz mój syn by się jarał. Mieszkaliśmy tutaj 2 lata. Właściciel się nazywał Klaus George. Ja zawsze na niego Santa Claus mówiłem, ale Malwina zawsze mówiła, że nie mów tak, bo przypał, jak się kiedyś dowie. Jak kiedyś usłyszy, że tak na niego mówię. O, widzę, że ma jakieś problemy znowu z tym, z kanalizą. Kiedyś do tej kanalizy wchodziłem i tam coś próbowałem naprawić, ale mi się nie udało, bo coś tam kibel nie działał. Jedziemy dalej. Tutaj Oskar się urodził, tutaj miałem okazję gościć żywego mojego serdecznego przyjaciela, także kolejna osoba, którą tutaj mogłem ugościć w Norwegii. Także piękne wspomnienia. Jedziemy dalej. Teraz pojedziemy do pierwszego mieszkania i będzie to mieszkanie w Espelandzie. Czyli de facto tam, gdzie teraz wynajmuję pokój. Także historia zatoczyła koło. Czyli zaczynamy od końca, od dupy strony. No ale tak to czasem w życiu bywa, nie? If you know what I mean.
lepiej refren weź zanuć. Za krew fanów zakładam kastet, wuj klasycznie wiebie mu na tym MC. Docisnę pętlę sufa, zacznie wyć jak lerek. Tu gram zamach stanu, jest winyl w planach zaru. Złość daruj, Grzesław Nygu znów to po kosztach pnął lamus. Marudzą.
O, widzę, że Polacy tutaj też teraz wynajmują. No nic, jesteśmy w mieszkaniu, od którego zaczęła się nasza przygoda z Norwegią. To było pierwsze mieszkanie, które wynajmowaliśmy razem z Malwiną właśnie w Norwegii. Tutaj stawiałem swoje pierwsze auto, Opla. Pokażę wam przebitki, tutaj klipa kiedyś nakręciłem, bo to był jeszcze pierwszy rok, zanim wyjechałem z Polski, więc tutaj jeszcze moja zajawka rapowa kipiała dosyć mocno i jeszcze gdzieś tam nagrałem jakiegoś one-shota dla ziomeczków, tylko właśnie tutaj z tego miejsca, także przebitkę wam zrobię.
Tęsknię za tym, bo długo mnie tu nie było. Tęsknię za tym, to już jest chyba miłość. Po tylu latach bycia razem, chwila rozstania, ona daje mi siłę, to miłość, wola, wiara. Chciałem kiedyś być jak Masta Ace, latać po świecie, widzieć miasta zgiełk, zgarniać flotę za rap, być jak Hasla, ej, ej. To było dawno, dzisiaj tęsknię za tym, by choć chwilę pobyć z rap grą.
Bo jak my tu mieszkaliśmy, to to wyglądało dużo ładniej. Tu było wejście do naszego mieszkania właśnie. Pokażę wam tu te ujęcia z tamtego klipu, to zobaczycie. Tu widoczek również ładny, to nie jest fiord, to jest jezioro tutaj. I co najśmieszniejsze, ja mieszkam po drugiej stronie tego jeziora teraz. Tam, gdzie wynajmuję teraz u Kuby sobie pokój. Pierwszy raz tutaj rodzice Malwiny przyjechali do nas, tu sobie siedzieliśmy, robiliśmy grilla. Tu sobie po tych górach chodziliśmy. Także już pomału będziemy się z tym miejscem żegnać. Śmiesznie, że to już się wszystko kończy i że to tyle lat temu to było. Jak ten czas leci, kochani, niesamowity. Żegnamy Espeland, żegnamy Kalihaugen, ulicę Kalihaugen. Jedziemy już do naszego domu. Tyle podróży po Norwegii. Pokazałem wam Ytre Arną, pokazałem wam Indre Arne, pokazałem wam Espeland, czyli wszystkie miejsca, w których mieszkałem po kolei. No a czas się z Norwegią żegnać i jest to jakby nie żegnam się ze smutkiem w ogóle. Jaram się, super, super, że taką drogę przeszliśmy, że tyle rzeczy mogliśmy zobaczyć, tyle się nauczyć w Norwegii i tak dalej. Ale radość jest wielka, że już mogę stąd wyjechać i zacząć żyć w Polsce. Także wyjeżdżamy. Dobrze, wyłączę kamerę, żeby w ostatni dzień, jak 3 godziny przed sprzedażą auta, żeby go nie rozbić. Pozwolicie. Hmm?
Potrzebuję znów emocji, by pisać. Ładnie. Nie ma opcji nie wnikać, świadek naoczny życia. Wstań, rozluźnij się, zrób przysiad, potem skup się, będę ciężko nad łeb jak trup.
To by było na tyle, jeśli chodzi o vlogowo z Norwegii. Miało być tego trochę więcej i miałem jakieś tam różne plany, jeśli chodzi o tę serię, ale to życie weryfikuje. Mam nadzieję, że źli nie jesteście. Co mogłem, to wam pokazałem o Norwegii, wam powiedziałem. Teraz pokazałem wam mieszkania, pokazałem wam mojego one-shota amatorskiego nagranego z kawałek jest sprzed 10 lat chyba. Wideo sprzed 5. Także powrót do starych czasów, moich rapowych jeszcze. Było mi bardzo miło. Mieszkanie sprzedane, auto sprzedane i tak naprawdę zostało tylko spakować rzeczy, wpakować to wszystko na prom i zawieźć do Gdańska i tam już się widzimy. Na dniach wyjeżdżam z Norwegii. Widzimy się już na Polskim Rapie 2016. W Polsce już wytwórnie mi paczki wysyłają. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. To było vlogowo, to był Yurkosky, to był MEUD, który tutaj nam przygrywał w przerywnikach muzycznych. I co? Widzimy się vlogowo w Polsce, w Gdańsku. Będziemy działać, będziemy kminić. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko poszło ok. I co? Peace, yo!
Chodzę grzecznie spać, bo muszę wcześnie wstać. Mam spoko robo, że muszę wiecznie ssać. Ideały, przemycam to na starszy brat. A jak przegnę melanż, jestem w opcji kurwa mać. Laj, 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 laj. <laughs> Także tak.